Artystom. Wykład Na ratunek, ale z głową poprowadzi dr Jerzy Łapo z Muzeum Kultury Ludowej w Węgorzewie.
Witam Państwa. Poproszę następny obrazek. Z dużą chęcią przyjąłem zaproszenie pana Zenona na dzisiejszą uroczystość. Jak się wziąłem za temat, to się okazało, że pan Zenon wsadził mnie na niezłą minę. Bo się okazało, jak powiedzieć o rzeczywistości, a jednocześnie nikomu się nie narazić. Tutaj pewna jest to tylko to chwila, żart. Niemniej jednak chciałem temat przedstawić jako bardziej beczka miodu z łyżką dziegciu, ale wyszło mi niestety odwrotnie. Tutaj z racji mojego zawodu i zainteresowań podryfowałem bardziej w stronę dziedzictwa kulturowego i obrazek. I tutaj dla mnie osobiście symbolem tego, co stało się z tutejszym dziedzictwem kulturowym, jest taka chałupa, która znajduje się w Marksewie. To jest taka wieś niedaleko Mrągowa i to jest stara, drewniana, klasyczna mazurska chałupa z wymienionymi oknami. I to jest po prostu esencja tego. My chcemy iść z duchem czasu, żeby było lepiej, widniej, cieplej, a mamy tą substancję starą zabytkową. I to jest cały czas kwestia walki starego z nowym. Tutaj to pytanie całej konferencji zachować czy zmieniać, zawsze zmieniać. Człowiek jest tak skonstruowany, czy to przez Pana Boga, czy to przez jego wewnętrzne potrzeby, my musimy coś zmieniać. Jak ktoś siedzi i nic nie robi, to nie żyje. Także to jest też kwestia, że zmieniając, my powinniśmy ze sobą rozmawiać, szukać złotego środka, chociaż moim zdaniem on nie istnieje. Ale to jest kwestia szukania jakiegoś takiego wyjścia, żeby były jak najmniejsze straty. Dlaczego tak się dzieje? To nie jest to, że człowiek jest zły albo że nie ma pieniędzy. To nie tylko są takie kwestie. To jest w przypadku takiego dziedzictwa kulturowego, że to, co my zastaliśmy po wojnie, bardzo często ma bardzo wielu właścicieli. No tutaj jest przykład budynku przejętego przez wspólnotę mieszkaniową w Węgorzewie przy ulicy 3 Maja. Czterech właścicieli. Każdy zmienia okna, każde okno wygląda inaczej.
To jest teraz leitmotiv różnych dyskusji w Węgorzewie. To jest nowy budynek, który powstał w centrum miasta. I teraz jest pytanie, czy jest ładny, czy jest brzydki, czy pasuje, czy nie pasuje. To jest, ilu nas tutaj jest na sali, każdy będzie miał swoje zdanie. Jest to współczesny modern. Jest to może budynek niekoniecznie brzydki, tylko pytanie, czy on na pewno pasuje do przestrzeni, w której się znalazł. Także tutaj przygotowałem następne obrazki z Placu Wolności. Bo on stoi, można powiedzieć, na przedłużeniu Placu Wolności w stosunku do ulicy Zamkowej. I Plac Wolności to jest dawny nowy rynek założony w XVIII wieku. Zresztą jest to idea fix generała von Kattego, który po prusku zarządził porządek. Stary rynek, niech sobie tam mieszczanie rządzą, on stworzy nowy rynek i ma być zabudowany modułowo. Budynek, brama, budynek, brama, budynek, brama. I oczywiście tutaj jest kolejny przytyk. To nie tylko my zmieniamy przestrzeń. Ta przestrzeń była też zmieniana i przed wojną, przed drugą, przed pierwszą, w czasach pruskich. Tak wyglądał mniej więcej nowy rynek na przełomie wieków XIX i XX. Natomiast pozostałością po tej świetności to jest tak zwana oaza. Starzy węgorzewianie wiedzą, że akurat w tym rejonie był trójkąt śmierci, trzy lokale, oaza, Tramp i Kaprys. Także wielu ludzi zginęło w tym trójkącie. Natomiast trzeba pamiętać, że ten nowy budynek, ten szary z czerwonymi oknami, stoi vis-a-vis tego budynku, który widzą Państwo na tym obrazku, a to jest najstarszy cywilny budynek w mieście, właśnie zrealizowany według planów generała von Kattego z 1734 roku. Także to jest, można powiedzieć, taki jeden z nielicznych zębów, który został w tej szczęce takiej przedwojennej. Rzecz ciekawa, nowa plomba wstawiona, która ma kilka lat, moim zdaniem średnio pasuje do akurat klimatu. Natomiast z tyłu jest ciekawostka, bo to jest też budynek z czasów von Kattego, tylko w końcu XIX wieku podwyższone o piętro. Także tutaj mają Państwo przykład to, co w XIX wieku uchodziło już za brzydkie, z czasów właśnie pruskich, zostało przebudowane w taką kamienicę z ładnym takim wystrojem eklektycznym. Kolejne przykłady zabudowy Placu Wolności, który był zabudowywany, można powiedzieć, co 10 lat. I te budynki, które powstały w latach 80., już na przełomie lat 80. i 90. uchodziły za przykład, jak można zeszpecić przestrzeń miejską w takim małym mieście.
Obok element tego trójkąta śmierci, dawna restauracja Trump, turystyczna, taki można powiedzieć jeden z klasycznych przykładów budowli PRL-owskich, natomiast jest to obecnie obudowany, przebudowany i w zasadzie nie przypomina tych dawnych konstrukcji. To z kolei budynki z początku lat 90. też teoretycznie nawiązują do jakiejś zabudowy z kamieniczkami, jednak tutaj chociażby te trójkątne załamania fasady, one w zasadzie psują, zaburzają przestrzeń. Kolejne budynki, które pojawiły się te z państwa lewej strony w końcu lat 90., ten nowy budynek przy ulicy 2003 rok, pawilon handlowy. Także mają tu Państwo przegląd, że w zasadzie każdy kawałek Placu Wolności jest, można powiedzieć, utrzymany w jednej stylistyce. Każdy jest utrzymany w innej stylistyce. Także tutaj nawet problem jest z zagospodarowaniem tej przestrzeni, bo do czego mamy się odwoływać? Czy do tych jeszcze ostatków przedwojennych, czy do któregoś ze stylów powojennych. Tak samo jak tutaj ulica Zamkowa, która poniekąd zamyka Plac Wolności, od prawej szkoła postawiona w latach 50. i wbrew pozorom nie jest to jeszcze taka masakra urbanistyczna. Natomiast to, co w środku, to jest miszmasz, no tak się rozwijała nasza Polska. Od drobnej przedsiębiorczości po obecne nawiązywania w tle ten największy kamieniczny budyneczek, z kolei który nawiązuje fasadą do baroku, który też teoretycznie na Mazurach nie miał miejsca, ale to jest no, pomysł architekta, który nie wgłębił się w ten klasyczny przykład architektury czy dziedzictwa kulturowego Mazur, a z kolei po lewej stronie trzecia część Trójkąta Śmierci, Kaprys, również dawna restauracja, obecnie przerobiona na sklep. Tu też kolejne przykłady zabudowy z placu, dzisiejszego Placu Wolności. To jest hotel zamkowy. On uchodził w okresie przedwojennym za najbardziej ekskluzywny w mieście. Zaczynał od w zasadzie przerobionej takiej dużej kamienicy. Później otrzymał bardzo zdobną fasadę, dobudowano salę balową i my na tą przestrzeń, trzeba też pamiętać, na tą przestrzeń przedwojenną patrzymy przez aspekt przede wszystkim tych starych pocztówek, jak było fajnie, jak było ładnie. Natomiast okazuje się, że na przełomie lat 30., 40. te fasady hotelu zamkowego zostały całkowicie obite, stworzono w zasadzie taki koszarowiec. Także ta przestrzeń i w okresie przedwojennym się zmieniała. Tu z kolei dzisiejsza pierzeja Placu Grunwaldzkiego, ulica Teatralna. I to jest stan z lat 20., natomiast w latach 30. w narożniku postawiono kasę powiatową, a taką kamieniczkę utrzymaną w takiej stylistyce manierystycznej, nawiązującej do Holandii, przebudowano w takim stylu modernistycznym, który też jest niedoceniany, natomiast stanowi ważny element architektoniczny, charakterystyczny między innymi też dla Mazur. Pytanie, dlaczego my tak okrutnie traktujemy tą przestrzeń kulturową? Przede wszystkim brakuje edukacji regionalnej. I to, co robi pan Zenon i co robią poszczególne szkoły, to jest, można powiedzieć, działanie oddolne, ale ono jest traktowane jako, proszę się nie obrazić, wymysł szalonych regionalistów, którzy wymyślili sobie i coś tam wymyślają, z dziećmi rowerami jeżdżą, coś tam pokazują. Brakuje kształtowania systemowego. Co prawda edukacja regionalna jest zalecana w szkołach, ale nie jest obowiązkowa. Także dzieci na Mazurach nie muszą uczyć się o Mazurach, natomiast dużo lepiej wiedzą o tym, co na przykład na Śląsku się działo. Także to też jest jeden z takich błędów. Natomiast my staramy się też w sposób różnokierunkowy przekazywać to przede wszystkim dzieciom. Bo Państwo się nie obraźcie, Państwo są generalnie straceni. Bo Państwo mają, ja też, różne stereotypy, które przeszły z nami z wychowania w poprzednim ustroju jeszcze bardzo często. My inaczej patrzymy. Natomiast jeśli chcemy, żeby coś się zmieniało, to musimy przede wszystkim inwestować w dzieci, w młodzież. I tutaj też zajęcia w ramach ferii w muzeum robiliśmy makietę miasta. Spróbowałem rozrysować na podstawie dawnej wydrukówek poszczególne kamienice i dzieci lepiły takie domki. To lepiły dzieci ze szkoły podstawowej, więc one z pozoru są bardzo pokraczne, natomiast jeśli one są zestawione w już większe grupy, to całkowicie inaczej wygląda. Także już zaczątek makiety z Starym Rynkiem mamy rozpoczęty. Też trzeba pamiętać, że nie szanujemy takiej przestrzeni też sepulkralnej, czyli cmentarzy. Się mówi, cmentarz został zlikwidowany, bo zniknęły nagrobki.
A nieboszczyki? Nieboszczyki tam zostały. Bardzo często się mówi, że te kości się rozłożyły. I tutaj przykład z Giżycka. To jest ten zielony skwerek, park między sklepem Sagą a targowiskiem. To jest stary cmentarz komunalny założony w początku XIX wieku i kilka lat temu od miłośników wyszedł pomysł, że skoro są jakieś pieniądze europejskie do złapania, to przeprowadźmy renowację tego placu, natomiast tego parku. Natomiast władze miejskie zdecydowały, że to ma być w zasadzie zatarcie śladów po dawnym cmentarzu. No i jeśli dobry, porządny park ma być, to w parku musi być fontanna. I przy ulicy Warszawskiej postawiono fontannę. Ta fontanna rok po oddaniu tak wyglądała. To nie są stare płytki chodnikowe, tylko to jest specjalny kamień szwedzki ściągany, tylko w warunkach mazurskich on wyglądał jak te stare takie perelowskie płytki, one zaczęły odpadać. Niektórzy twierdzą, że to jest właśnie klątwa, która dotknęła tą inwestycję. Nie wolno takich inwestycji prowadzić na cmentarzach. Jeśli to ma być droga, jeśli to ma być służyć, że tak powiem, celom wyższym, okej, ale jeśli to ma być w zasadzie dla rozrywki, rozrywka na cmentarzu jest złym pomysłem. Z konserwatorem udało się wytargować, żeby te nieboszczyki, które były pod fontanną, żeby je w sposób archeologiczny wyjąć. Ja generalnie przez półtora roku wyciągałem tych dawnych Mazurów. No tak jak czy Państwo chcieliby spotkać Mazurów, czy jak przyjeżdżają turyści, chcieliby zobaczyć tego żywego Mazura. Nie ma tych Mazurów. Oni generalnie wyginęli, tak brutalnie mówiąc, albo po prostu przeszli do stowarzyszeń mniejszości niemieckiej. Albo wyjechali bardzo szybko, w tych Niemczech bardzo często poumierali. Natomiast ci prawdziwi Mazurzy, oni cały czas są pod ziemią. Nie łudźmy się, że ciało będzie leżało, jak leży 100-150 lat, ono się rozłoży. W niektórych przypadkach tak, natomiast tutaj pod tym terenem w Giżycku, gdzie znajduje się fontanna, ja obstawiałem, że będzie 100-150 szczątków ludzkich, natomiast się okazało, że było prawie 400. Złośliwi zaczęli mówić 400 nieboszczyków na 400-lecie Węgorzewa, na 400-lecie Giżycka, bo to był taki pomysł. Natomiast, bo to też wykopując te szczątki, przychodzili mieszkańcy Giżycka, ja po co to robicie, a może to ich zostawić, a może w ogóle z całego cmentarza ich wykopać. Ja mówię, no okej, tylko troszeczkę by czasu trwało, nie mówiąc już o pieniądzach. Ja mówię, ale a jeśli jest tak, bo ja mówię, no ale to żeby to oczyścić, no to też trzeba byłoby Usunąć drzewa. Nie no, drzew nie można zostawić. Ja mówię, ale jeśli te drzewa korzeniami, proszę mi wierzyć, w niektórych przypadkach w miejscu rdzenia kręgowego przechodziły korzenie, to te drzewa czerpią z tych szczątków ludzkich i ci Mazurzy są w tych drzewach. To nieboszczyki można brutalnie traktować, ale drzewa już nie można wyciąć. Także tutaj miejmy tą świadomość, że mówiąc o zlikwidowanym cmentarzu, mówimy o zniszczeniu warstwy naziemnej. Ci zmarli cały czas są pod ziemią. A to już jest kwestia, czy ich dusze są po drugiej stronie, czy wracają do tych nieboszczyków, no to już jest całkiem inny temat. To też jest kwestia, co się powinno dziać z tymi szczątkami. Zresztą teraz Olsztyn stoi przed takim pytaniem, co dzieje się, co ma się stać na przykład z tymi szczątkami ludzkimi znalezionymi przy ratuszu. Bo ratusz stoi w miejscu starego cmentarza katolickiego i Giżycko też jest dobrym przykładem, jak można powiedzieć, klęskę kulturową, fontanna na cmentarzu, można próbować przekuć w jakiś sukces. Nam się udało wytargować, że te szczątki ludzkie zostały przełożone do takich zbiorczych trumien, ale nie zostały zmieszane, tylko każdy zmarły otrzymał swój numer. Także Państwo mają tutaj przegródki. Z dziecka zostaje mniej kości, z dorosłego zostaje więcej, w zależności od tego, czy grób był zniszczony, czy nie. Te szczątki zostały umieszczone w takich zbiorowych trumnach i zostały złożone w ossuarium. Po staropolsku kostnica stoi na cmentarzu, na części, która pozostała, utrzymano funkcję cmentarną i to jest dobry przykład. Raz poszanowania dla szczątków naszych poprzedników, jakby nie patrzeć, a jednocześnie też jest to dobry przykład architektoniczny. On dobrze wpisuje się w tą przestrzeń parkowo-cmentarną. Jednym z powodów takiego złego traktowania z tej przestrzeni kulturowej jest to też, że my nie doceniamy różnych rzeczy. Jak zabytek, to musi być przynajmniej porządna budowa, no, najlepiej, żeby był zamek albo pałac. Przy domu wiejskim już można się zastanawiać, ale taki płot, no płot nie może być zabytkiem. To natomiast jest taki płot Zamkowa, Węgorzewo, ulica Zamkowa 30. I jest to w zasadzie taka efemeryda. To jakiś miejscowy majster, wzorując się na wzorach takich dobrych, arystokratycznych, wykonał taką siatkę. Ta siatka jest z połączonymi różnymi elementami, nawiązującymi trochę do secesji nawet, ale jest to przykład takiego ogrodzenia z końca XIX wieku mazurskiego. W Węgorzewie jedyna, w okolicach Giżycka jest kilka takich przykładów. I rozmawiałem z profesorem Saunem z Politechniki Łódzkiej. On mówi, że to jest dobry Zabytek. I zaraz u takiego profesora, który ma też kontakty z konserwatorami, wpisać do rejestru zabytków i odpowiednia konserwacja. Natomiast jeśli płot jest własnością prywatnego właściciela albo wspólnoty mieszkaniowej, w życiu taki człowiek nie zgodzi się na podjęcie takich kroków, no bo to są przede wszystkim dodatkowe koszty. Natomiast to jest kwestia też znowu odwoływania systemowego, a może takim ludziom trzeba pomóc, czy zejść im z podatków, ale tutaj pan wójt zaraz się skrzywi, no bo to jest uszczuplenie dochodu, a jednocześnie też no, chcemy ściągać turystę. Ta bieda dla tej przestrzeni kulturowej bierze się też z tego, że my dzieci nie uczymy estetyki. Przede wszystkim, jeśli coś jest estetyczne, to potem nawet naprawiając, będziemy to troszeczkę inaczej traktowali. W tych przestrzeniach miejskich, już nie mówiąc o wsiach, nie ma myśli architektonicznej. Bardzo mało miast posiada architektów miejskich, którzy by pilnowali tego całego porządku. I tu jest przykład też tych okien z tymi podziałami, pofachowo szprosami. Chociażby wymieniając okna, jeśli zachowamy te podziały w sposób jednolity, to już całkowicie inaczej będzie. I też trzeba pamiętać, że w większości traktujemy konserwatora jako wroga. To jest taki gość, który przychodzi i wymyśla. Musi być dachówka, nie może być blachy, tutaj ma być coś takiego. To jest niejako pies ogrodnika, on musi tego pilnować. Nam się kojarzy konserwator da pieniądze na konserwację. To jest zwykły urzędnik, który tego pilnuje. I to jest kwestia znowu, musimy próbować rozmawiać, próbować uzgadniać różne rzeczy. Na zakończenie przykłady, że jeśli się chce, to można. Co prawda to jest trochę łatwiejsze, bo tu jest jeden właściciel i tak jak tutaj jest kolonia domów kolejowych w Węgorzewie, wszystkie okna, mimo że z drewnianych, są zamienione na plastikowe, tutaj można dyskutować, ale sama estetyka powoduje, że całkowicie inaczej wygląda. Też można takie makabryczne przykłady klocków wielorodzinnych zamieniać na coś, co jednak dość dobrze wygląda. To jest tak zwana hala Pawłowskiego w Węgorzewie i to całkiem dobrze wygląda. Tutaj też polecam taką stronę Polska Drewniana, prowadzoną między innymi przez architekta Piotra Olszaka, który pokazuje, jak tą dawność można przekuwać na współczesne pomysły. Tutaj też jest przykład z Węgorzewa, specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy. Główny budynek to taka willa, która w końcu XIX wieku powstała, należała do Brandenburga. Teraz Potem została przekazana na dom dla upadłych dziewcząt. Natomiast ten budynek w tle, na drugim planie, jest pytanie, czy to on jest stary, czy jest nowy? O właśnie jest nowy. Jest nowy, czyli jeśli się chce, można. Dziękuję bardzo.